A my tutaj dzień zaczynamy w cukierni na tarczy. A ja mam czekoladę.
Co?
Ja miałam dwa pączki, ale już zjadłam, bo były pyszne, takie malutkie.
Chleb ze krwi.
A my teraz przyjechaliśmy tutaj do centrum handlowego. Dawna Tandeta. I tutaj od razu oglądamy zabaweczki. Coś dla Patryczka pod choinkę. Tu już drobne zakupy mamy. Dwie koszule dla mnie.
Patrzcie się, tam chcieli 65 zł, a tu są po 30.
Zabawkę dla Patryczka.
Jest różnica?
I jeszcze chodzimy.
No bo trzeba od razu.
Piotruś już się obkupił, kupił se kurteczkę i czapeczkę.
Czapeczkę po 5 zł na promocji, wyprzedaż.
A kurteczka po ile?
No, kurteczka 290, tak?
Mhm. Ciepło ci?
Ciepło, ciepło.
No, to idziemy. Jeszcze tu ma koszulki dwie.
No i po udanych zakupach jeszcze tutaj skoczę do tego azjatyckiego sklepu spożywczego. Tutaj zawsze kupuję ciasteczka z wróżbą. Teraz wyszedłem tutaj ze sklepu, tutaj Agnieszka dołączyła i to, co kupiłem. Takie oto ciastka, bardzo je lubię. To są te ciasteczka z wróżbą, to dwie paczki wziąłem. I kimchi, kapusta. Będziemy jeść.
A ja sobie nic nie kupiłam. Chciałam torbę, to nie ma i takie drogie, że ponad 100 zł. Rękawiczki chciałam dla małego, też nie ma.
No, a ja wszystko kupiłem.
Także jestem niezadowolona.
Łącznie z taką czapą za 5 zł. To jest najbardziej mi się podoba. <laughs> No i mi taka wyszła wróżba. Nowe, choć dziwne doświadczenia przyczynią się do twojego zadowolenia z życia. To jest ciasteczko Agnieszce. Twój partner inspiruje cię do beztroskiego spędzania wolnego czasu. No taka prawda, no. Tak jest.
Tak.
Tak jest. Zobaczymy, co to wyjdzie.
Patryczek na swoim pojeździe wraca z przedszkola, a tam koń pociągowy jedzie. Patryś, pa, pa. Tak Patryś wraca z przedszkola. <laughs> Bip, bip.
O, tutaj Patryk zjeżdża z górki na pazurki. O! Tyle najechał.
I już sobie sam wprowadza po śniegu, po śniegu. O, sam już zjeżdża z górki, proszę. I Patryczek tutaj zjeżdża z górki, zaraz będzie jechał. Uwaga, sam, przygotowani, start.
A tutaj dostaliśmy wczoraj od cioci Asi świeżaki z Biedronki. Od kogo dostałeś te świeżaki?
To trzeba obrócić, bo to nie widać.
Od Asi? Mhm.
O, to jest dynia.
To jest napój.
To jest napój, tak?
Napój. Awokado. A to co jest?
Awokado
Jajo. Jajo. A to?
i jajo.
Dynia.
Słynne biedronkowe świeżaki.
A to awokado. Trudne słowo. A to napój. Która ci się najbardziej podoba? To awokado, a nie jajo? Patrz, jestem jajo. Am, am, am. Zjedz mnie.
No, takie sprawy.
Am, am, am. Patryczek się wyspał i odbija. Co ty robisz, Patryczku? Pieczątki?
O.
Co? Wysypało się? Co robisz? Pieczątki?
Koń.
Czerwony, tak? Koń?
O.
Pokaż tego konia. No, to, choinka to jest. To nie koń. Choinka. Co przybiłeś?
T, 8,
Co tam masz? Czapkę?
10.
Czapkę? 10? Mhm.
10.
10?
Tak.
Mhm. Tylko na buzie sobie nie przybijaj. Bo już widzę, że masz jedną pieczątkę na buzi.